Chciałby, chce mieć pan Brauna w swojej partii, czy wolałby pan, żeby go nie było, panie, panie pośle, panie marszałku?
Nikt inny nam tej przysługi nie wyświadczy. Yy, uważam, że Konfederacja jest yy, potrzebna w tym kształcie, w jakim jest. Yy, Konfederacja...
Nie, proszę mniej dyplomatycznie, naprawdę. Boi się pan...
No, czyli tak, chciałbym.
Chciałby, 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 chciałby pan mieć Grzegorza Brauna w swojej partii nadal i...
Wczoraj, wczoraj w Polsacie powiedziałem to zupełnie wprost, przedwczoraj w R M F-ie. Tak, tak.
Tak?
Tak, uważam, że jak spiłujemy wszystkie kanty, to dla wyborców staniemy się y, albo klonem PiSu, albo klonem Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i będziemy nikomu do niczego niepotrzebni. My jesteśmy potrzebni jako siła niepoprawna politycznie, która przełamuje tabu, która y, burzy dobre samopoczucie i dziennikarzy, i polityków, która jest takim trochę drzazgą w tyłku tego całego systemu.
O, jakie słowa kolokwialne padają, panie, panie pośle.
No szukam jakichś prostych, prostych metafor, bo mnie pani o dyplomację oskarży.
Grze... Mhm. Proste metafory, żeby się klikało później na pana Instagramie, TikToku i innych rzeczach, prawda? Bo tym...
To już państwa specjaliści od robienia wycinków i wy, wyciągania z kontekstu się tym zajmą.
No, pan przecież ma cały sztab ludzi, którzy się tym zajmują.
Yy, Konfederacja, ja osobiście nie.
Grzegorz Braun to Kant, rozumiem, tak?
Yy, wszyscy z nas są trochę kanciaści, proszę wierzyć, że i mi zarzucane są wypowiedzi, yy, które dla wielu osób są kontrowersyjne, czy zachowania. Yy, nie ze wszystkich, żeby było jasne, też jestem zadowolony, czasem bym coś powiedział inaczej, natomiast jeżeli ktoś jest yy, zbyt śliski, to po prostu jest nieistotny w polityce. My jesteśmy ludźmi z poglądami, a nie ludźmi, którzy są z nosem w sondażach i tylko patrzą, co jest dobrze widziane i jak się wpisać w obowiązujące trendy.
No ale z nosem w sondażach też jesteście, jak wam spada, spada, spada i spada, to ile teraz jest dla Konfederacji?
Pani redaktor, gdybyśmy my się sondażami przejmowali bardzo mocno, między pięć a dziesięć.
pięć procent, panie pośle?
To już jest taka, no, no taki, taki jest rozrzut odczytów sondażowych i, i to jest tak od dawna.
Bardzo śmieszne, panie, panie, no nie no. Aha.
No, gdybyśmy się sondażami prze, prze, przejmowali mocno, to ja już bym tu siwy do pani do, do, do studia przychodził.